Witam Was na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj przygotowywujemy na śniadanie pyszną kokosankę. Do jej przygotowania potrzebujemy po 10 g mąki kokosowej, wiórków kokosowych oraz masła, a także 100 g śmietanki 36%. Wszystkie składniki umieszczamy w rondlu i podgrzewamy na średniej mocy, cały czas mieszając. Nie doprowadzamy do wrzenia. Gdyby nasza kokosanka okazała się za gęsta, dodajemy troszeczkę wody lub śmietanki. I gotowe. Smacznego! Zapraszam do polubienia kanału i zaglądania częściej po nowe przepisy.